W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś w uroczystość, kiedy świętujemy Matki Bożej z Guadalupe, dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tej niewiasty, o której mowa w Księdze Apokalipsy, rozdział dwunasty, na niebie ukazał się wielki znak, niewiasta obleczona w słońce, a księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. To ona, Matka Boża z Guadalupe.
Juan, Juanito, el más pequeño de mis hijos. ¿A dónde vas?
Señor y niña mía, tengo que llegar a tu casa de México, Tlatelolco, a seguir las cosas que nos dan y enseñan los sacerdotes. El legado de nuestro Señor.
Sabe y ten entendido tú, el más pequeño de mis hijos, que yo soy la siempre Virgen Santa María, Madre del Hijo del verdadero Dios, por quien se vive, del Creador de todas las cosas, Señor del cielo y de la tierra. Deseo vivamente que se me erija aquí un templo, para en él mostrar y dar todo mi amor, compasión, auxilio y defensa aquí a todos vosotros juntos, los moradores de esta tierra, y a los demás amadores míos que me invoquen y en mí confíen, pues yo soy vuestra piadosa madre. Y para realizar lo que mi clemencia pretende, ve al palacio del obispo de México y dile cómo yo te envío a manifestarle lo que yo mucho deseo que se me edifique aquí un templo. Mira que ya has oído mi mandato. Hijo mío, el más pequeño, anda y pon todo tu esfuerzo.
Señor y niña mía, ya me voy a cumplir tu mandato.
Ta, o której mowa w Apokalipsie. Ta, która niszczy wszelkie herezje. Ta, która zwycięża smoka. Ta, która prowadzi nas do ostatecznej, w ostatecznej bitwie, ku zwycięstwu. Przeczytam Ci fragment z niebieskiej książki księdza Gobbiego, będzie on również podlinkowany, z ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku z uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny.
Korona z gwiazd dwunastu. I kiedy będę czytać ten fragment, pomyśl, czy jesteś już koroną? Czy jesteś już gwiazdą w tej koronie? A skąd to pytanie? Zrozumiesz, posłuchaj. Najmilsi synowie, rozważcie dziś niepokalaną piękność waszej niebieskiej, niebieskiej matki. Jestem niepokalanym poczęciem, jestem jedynym stworzeniem wolnym od wszelkiej zmazy grzechu, nawet grzechu pierworodnego. Jestem cała piękna. Pozwólcie się okryć moim płaszczem piękna, abyście i wy zostali oświetleni moim niebiańskim blaskiem, moim niepokalanym światłem. Jestem cała piękna, ponieważ zostałam powołana na Matkę Syna Bożego dla uformowania dziewiczego pączka, z którego zrodzi się boski kwiat. Powierzone mi zadanie wpisane jest w najgłębszą tajemnicę waszego zbawienia. Tu się zatrzymam. Przez czterdzieści sześć dni okrywaliśmy się płaszczem Matki Bożej z góry. I ona tutaj mówi, pozwólcie się okryć moim płaszczem piękna. Robiliśmy to przez czterdzieści sześć dni. Spójrz w to na te czterdzieści sześć dni, co się wydarzyło przez to okrycie. Kolejny punkt tutaj. Matka Boża mówi, zostałam od początku zapowiedziana jako nieprzyjaciółka szatana, która odniesie nad nim całkowite zwycięstwo. Wprowadzę nieprzyjaźń pomiędzy ciebie a niewiastę, pomiędzy jej potomstwo a twoje. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz jej piętę. Jestem także ukazana jako niewiasta obleczona w słońce, która ma za zadanie walczyć z czerwonym smokiem i jego potężną armią, zwyciężyć go, związać i wtrącić do jego królestwa śmierci, aby na świecie mógł panować tylko Chrystus. W Piśmie Świętym jestem przedstawiana w blasku mojej matczynej władzy królewskiej, a oto inny znak ukazał się w niebie. Niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, a na jej głowie korona z gwiazd dwunastu. Wokół mojej głowy jest korona z gwiazd dwunastu. Korona to znaczy, to znak władzy królewskiej. Tworzy ją dwanaście gwiazd. Stanowi ona symbol mojej matczynej i królewskiej obecności w samym sercu ludu Bożego. Dwanaście gwiazd symbolizuje dwanaście pokoleń Izraela, tworzących naród wybrany, wyróżniany i powołany przez Pana, aby przygotować przyjście na świat Syna Bożego Odkupiciela. Ponieważ zostałam powołana na matkę Mesjasza, dlatego uczestniczę w spełnianiu się obietnic. Jestem dziewiczym pączkiem, chlubą i chwałą całego narodu izraelskiego. Kościół wysławia mnie słowami: Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś radością Izraela, Tyś chlubą naszego narodu. Tak więc dwanaście pokoleń Izraela tworzy dwanaście drogocennych pereł diademu, który koronuje moją głowę i ukazuje moją matczyną władzę królewską.
Słyszysz to, matczyną władzę królewską. Kolejny punkt. Dwanaście gwiazd oznacza także dwunastu apostołów, będących fundamentem, na którym Chrystus zbudował swój Kościół. Podczas trzech lat publicznej misji Jezusa często przebywałam z nimi, dodawałam im odwagi, by szli za Nim i wierzyli w Niego. Zajęłam, zajęłam z Janem ich miejsce pod krzyżem w chwili ukrzyżowania, agonii i śmierci mojego Syna Jezusa. Z nimi brałam udział w radości Jego zmartwychwstania, z nimi się modliłam się i uczestniczyłam w chwalebnej chwili Pięćdziesiątnicy. Podczas mojego ziemskiego życia pozostawałam przy nich przez modlitwę i moją macierzyńską obecność, aby udzielać im pomocy, formować ich, zachęcać i doprowadzić do wypicia kielicha, który Ojciec Niebieski im przygotował. Dzięki temu jestem matką i królową apostołów, którzy tworzą wokół mojej głowy dwanaście lśniących gwiazd mojej matczynej władzy królewskiej. I jestem matką i królową całego Kościoła. Tu się zatrzymam. W związku z tym, pamiętasz, Jezus Chrystus założył Kościół katolicki, którym jest matka i królowa całego Kościoła, Maryja. To jest bardzo ważne. Czytam dalej. Dwanaście gwiazd oznacza jeszcze jedną, jeszcze jedną nową rzeczywistość. I tutaj posłuchaj, co Maryja mówi dalej do księdza Gobbiego. Apokalipsa ukazuje mnie jako wielki znak na niebie, niewiastę obleczoną w słońce, walczącą ze smokiem i jego potężną armią zła. Gwiazdy wokół mojej głowy oznaczają tych, którzy poświęcają się memu niepokalanemu sercu, stanowią część mojego zwycięskiego zastępu. Pozwalają mi się prowadzić do walki w tej bitwie dla osiągnięcia na koniec naszego największego zwycięstwa. Wszyscy moi najmilsi synowie i dzieci poświęcone niepokalanemu sercu są dziś wezwane, by stać się apostołami czasów ostatnich i stanowią najjaśniejsze gwiazdy mojej królewskiej korony. Tu się zatrzymam. To jest mowa do ciebie. Najjaśniejsze gwiazdy mojej królewskiej korony, tak mówi Maryja. O tobie.
Czytam dalej. Tak więc dwanaście gwiazd formujących najjaśniejszą koronę mo- mojej matczynej władzy królewskiej to pokolenia Izraela, pierwsi apostołowie oraz apostołowie tych ostatnich czasów. Tu się zatrzymam, rozumiesz, że to jest wielka łaska, że żyjemy właśnie w tym czasie. I na koniec Matka Boża mówi: w dniu święta mojego niepokalanego poczęcia proszę was wszystkich, byście utworzyli najcenniejszą część mojej korony i stali się lśniącymi gwiazdami, szerzącymi po całym świecie łaskę, świętość, piękno i chwałę waszej niebieskiej mamy. Jakie to jest wezwanie? Abyś się poświęcił Niepokalanej, abyś się poświęcił jej sercu, abyś się okrywał jej płaszczem, abyś był apostołem w tych czasach ostatecznych, abyś był gwiazdą w jej koronie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, święto Niepokalanej, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś w inne święta maryjne, zrób to właśnie dzisiaj. Zrób to właśnie dzisiaj w Matki Bożej z Guadalupe, niewiasty obleczonej w słońce. Pod filmem umieszczę akt oddania się Matce Bożej. Ale ważne jest, co mówi twoje serce. Powiedz swoimi słowami, a ona okryje cię swoim płaszczem. Dzisiaj, w tym dniu, specjalnie. Płaszczem Matki Bożej z Guadalupe.